Ja jadę za nimi. Ja za nimi jadę. Ja za nimi jadę. Ja też.
Ja też.
Ale ja mam tylko hulajnogę. Wiesz, wiesz, wiecie dlaczego wziąłem hulajnogę? Bo ja tylko na hulajnodze.
Dzisiaj już drugi raz wyją.
No, y, ja tylko na hulajnodze mogłem.
My byliśmy z Błażejem już.
A gdzie?
No. E, sze- szerszenia chyba były ra e, rano, prawda?
No.
No, szerszenie były chyba.
Okej. O dwunastej czterdzieści.
No tam jak się jedzie na Big Burgera, to tam było.
Dobra, jak oni pojadą trochę dalej, to ja nie mogę.
Ja mogę. Znaczy ja jadę...
No bo ty masz szczęście, bo ty masz...
Ale mi się nie chce jechać gdzieś na autostradę.
No mi też. Znaczy ja nawet nie mogę. Dobra.
Znaczy ja mogę, ale ja mam kartę, ale...
Ej, odpalamy się.
Czekaj na spokojnie.
Jeszcze wyjeżdżają.
No. No już drugi raz wyją.
No, na pewno zaś się coś... Ale mała jedzie, więc...
No, może znów szerszenie.
<laughs>
Nie no, ja bym już nie dał szerszeni. Ale...
Dobra, były szerszenie, to bym się... W ogóle wiesz, że wczoraj o dwudziestej drugiej były wyścigi nielegalne?
O, nie ma szerszeni. Co?
Wiesz, że o dwudziestej drugiej wczoraj pod hamburgerem były wyścigi nielegalne?
O, nie ma szerszeni. Nie ma szerszeni. Bo nie mają tego stroju. Wypadek może być.
Ej, Błażej się zesrał, on jedzie.
No to na spokojnie, no to nie wie. Odsuńcie się. No, wa- chcesz być na ety?
Co?
Chcesz być na ety?
Ah.
No to stań tu. To jak, jak pojadą, to się zauważy.
Siema.
<laughs>
Oni skręcają.
O kurde.
Dobra, chodźcie. Papryka! A ty, Wiktor, nie jedziesz?
Jadę, jadę, tylko nagrywam.
No, dzisiaj byli. Ja, ja nagle taki krótki. Nie, teraz, bo ja nie mogę za daleko, ja, ja myślałem, że za autostradę jadę. A oni tu i nie powiedziałem, ja miałem rowerze i jechałem, a mogę się po autostradzie na rowerze, ale tu już nie mogę, nie? Tutaj jeszcze mogę, ale myślałem, że oni gdzieś za autostradę. To ogólnie policja nie złapała nas najlepiej, nie? Ja.